Cześć, cześć! Zapraszamy Was tym razem na odcinek, w którym opowiemy o najlepszych książkach non-fiction, które przeczytałyśmy w tym roku.
Tak, tak jest.
Tak.
Ostatnio y, nagrałyśmy odcinek o najlepszych powieściach, które czytałyśmy, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to gorąco polecamy. No teraz...
Powiem Wam szczerze, że w tym roku bardziej mnie chyba właśnie ekscytowały książki z tej listy niż właśnie te z gatunku fiction.
Mm. Mhm. Ja pod koniec roku dostałam jakiegoś takiego właśnie napędu na non-fiction i miałam bardziej ochotę czytać książki właśnie z literatury faktu, ale nie wiem dlaczego tak jest.
Któż to wie?
No to proszę, proszę, proszę.
Zacznę, bo mam więcej książek po prostu. Dobrze. Ameryka kropka p l Doroty Malesy. Jest to zbiór dziesięciu opowieści o historii Polakach w U S A. Każda z tych historii jest opowiedziana właśnie przez danego bohatera. I moją uwagę tutaj zwróciło, jak szeroki jest to zasięg, jak szerokie jest to spektrum właśnie tych doświadczeń. I to mi się wydaje właśnie takim największym osiągnięciem tej książki, że pokazuje ona, jak bogate są doświadczenia emigrantów i przede wszystkim jak różnorodne.
Mm.
Że nie można ich łatwo skategoryzować, czy nie można ich wrzucić do jednego worka. I to, co jest też ciekawe w tym zbiorze, to że dostajemy tutaj zarówno historie wzruszające, co najmniej trzy z nich myślę, że ścisną Was za serce, ale dostajemy też historie sukcesu, które pokazują, że Polacy też potrafią i jak najbardziej osiągamy na świecie potężne sukcesy.
Mm. Pa, wiadomo.
Tak. Autorka nawiązała, widać świetny naprawdę kontakt ze swoimi rozmówcami, którzy bardzo się przed nią otworzyli i, i to wszystko jest jeszcze napisane świetnym językiem, także przeczytałam te opowieści bardzo szybko i z wielką przyjemnością. I do tej pory je pamiętam.
Mm, to świadczy to tylko na ich korzyść.
Dokładnie tak. Polecam.
E, to ta. <laughs> W temacie emigracji ja wspomnę o głosach Ewy Winnickiej i Dionizjosa Sturisa, czyli reportażu o wydarzeniach z wyspy Jersey, o tym, jak Polak, który właśnie tam mieszkał i pracował, zamordował swoją rodzinę, Autorzy odtwarzają w tej książce proces i z szczegółami opisują opinie psychologów, którzy badali Damiana Rzeszowskiego, co dla mnie było bardzo ciekawe, dlatego że nie było tutaj takiej próby oceny czy próby pokazania nam sprawcy w takim złym świetle na przykład, albo próby wygładzenia jego postaci, tylko odtworzenie właśnie takiego procesu myślowego i zmuszenie czytelnika do własnej oceny.
Hmm.
I to jest naprawdę zawsze plus i to jest coś, co ja podziwiam bardzo w pro-, prozie, chciałam powiedzieć, w książkach Winnickiej, że ona potrafi swoją opinię zachować dla siebie i nie narzuca nikomu swojego zdania.
Mi też się bardzo podobała. Kolejną książką, która mi się bardzo podobała, było Help Me, Marianne Power. I jest to opowieść o trzydziestosześcioletniej dziewczynie, mieszkance Londynu, która decyduje się przetestować na sobie liczne poradniki i każdy miesiąc właśnie poświęca na pracę z jedną książką, której porady stara się wcielić w swoje życie. Opisuje tutaj, w jaki sposób jej życie się zmienia, jak te porady i to, co się dzieje, właśnie ma, ma na nią wpływ, na jej doświadczenie z innymi ludźmi. Jest to taka opowieść trochę zabawna, sporo tutaj też jest takich poważnych, głębszych refleksji. Występuje tutaj też całkiem ciekawe przesłanie i naprawdę ogromnie mi się ta książka podobała. Uważam, że temat jest znakomity. Aż dziwne, że nikt do tej pory nie wpadł na to, żeby tak właśnie te poradniki przetestować i bardzo Was zachęcam do jej lektury.
Ja dalej wybrałam A co wyście myślały, czyli spotkania z kobietami z mazowieckich wsi, autorstwa Agnieszki Pajączkowskiej i Aleksandry Zbroi. To jest zbiór wywiadów, które autorki przeprowadziły z kobietami mieszkającymi, jak sam podtytuł wskazuje, w różnych mazowieckich wsiach. I są tutaj historie sukcesu, są historie kobiet, które bardzo dobrze odnalazły się w nowej, takiej popegeerowskiej, wolnorynkowej rzeczywistości, znalazły pracę i nawet w wielu przypadkach stały się jedynymi żywicielkami swoich rodzin. Ale są tutaj również rozmowy z kobietami, które tęsknią za czasami P G R-ów, które nie potrafiły odnaleźć się właśnie w tej nowej rzeczywistości i które z takim żalem wypowiadają się o tym, co państwo zrobiło z ich otoczeniem i jak wykluczyło je właśnie z gospodarki, z tego rynku później tworzonego.
Także dla mnie to było bardzo ciekawe, bo właśnie przez to, że tutaj jest tak wiele tych różnych perspektyw, że autorki nie skupiły się tylko na na przykład historiach biedy, ale pokazały również te historie sukcesu. Polecam.
Co tam mam jeszcze? Okej. Więc książką, zbiorem właśnie reportaży, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie, są Urobieni Marka Szymaniaka. I w tych historiach autor skupia się na przedstawieniu, w jaki sposób przedsiębiorcy i różni inni ludzie wykorzystują takie luki prawne w polskim prawie i oczywiście wykorzystują je do tego, żeby samym się wzbogacać, często kosztem no, po prostu zwyk- zwyczajnych ludzi.
Mhm.
I mamy tutaj historię na przykład pana, który pracuje jako stróż nocny i ochroniarz. Mamy tutaj historię Ukrainki, która doświadcza wręcz niewolnictwa, gdy sprząta w polskich domach. Są tutaj naprawdę bardzo ciekawe opowieści, które czasami kończą się tragicznie. Mamy tutaj panią, która pracowała jako salowa przez ileś tam lat za najniższą możliwą pensję.
Mhm.
I naprawdę te historie robią wrażenie. To, co jest ciekawe, to że na samym końcu mamy jeszcze wywiad z filozofem kultury, który poddaje właśnie analizie sytuację ekonomiczną Polski, jak to jest, że w kraju, który niby rośnie gospodarczo, słupki idą do góry, natomiast nie wszyscy ludzie doświadczają tego na własnej skórze.
Mhm.
Bardzo, bardzo polecam.
To ja przejdę do wyróżnienia jednej książki, która, jednego reportażu o Ameryce Łacińskiej, a konkretnie o Kolumbii, czyli Café Macondo Macieja Wesołowskiego. I ja tę książkę bardzo cenię za autora dbałość o szczegóły. Dlatego, że bardzo często czytając reportaże o Ameryce Łacińskiej, czy w ogóle o mm, krajach postkolonialnych, mamy do czynienia z językiem, którego już dzisiaj się nie używa, ale który wciąż stosują niektórzy pisarze. Konkretnie chodzi mi tutaj o na przykład słowo Indianin. I Maciek Wesołowski tutaj bardzo sprawnie podchodzi do tematu, dlatego że na początku każdego rozdziału książki tłumaczy nam niektóre pojęcia i tłumaczy nam na przykład, dlaczego czasami wykorzystuje to słowo, ale że ono nie jest poprawne politycznie, więc nie powinno się go już teraz wykorzystywać.
Hmm.
To jest jeden przykład, ale tam jest tego dużo więcej i też bardzo mi się podobało to, że w tej książce jest mapka, co też rzadko się zdarza. Ostatnio mówiłam Wam o książce o Chile, w której tego mi zabrakło, tutaj to jest i naprawdę jest to bardzo pomocne. I jest tutaj też taka Taka próba ukazania historii Kolumbii w taki przystępny sposób i właśnie też w taki nieoceniający, bo mam wrażenie, że bardzo często właśnie jak się mówi o Kolumbii, no to to jest tylko taki jednowymiarowy obraz, a tutaj jednak zachowany jest ten pełen obraz. Hmm.
Kolejnym reportażem, który zrobił na mnie ogromne wrażenie, są opowieści matek niepełnosprawnych dzieci, żeby umarło przede mną. I to jest książka przede wszystkim o niesamowitej sile matczynej miłości, gdyż to płynie właśnie z kart wszystkich tych historii, niesamowite uczucie matek do swoich dzieci. I autor również pokazuje, jak właśnie to, że dziecko jest niepełnosprawne, wpływa na relacje w tej rodzinie, jak wpływa właśnie na związki z partnerem. I przede wszystkim jednak to, co tutaj się dla mnie rzuca w oczy, to, że dowiadujemy się, jak wygląda tak naprawdę współczesna Polska z jej bardzo kulejącą służbą zdrowia, z ludźmi, którzy no, często nie powstrzymują się przed złośliwymi komentarzami, nie mając świadomości, że dziecko, które jest pchane w wózku, jest niepełnosprawne i nie może samo chodzić, a nie, że jest leniwe.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę jest to książka właśnie o Polsce, o Polakach, o naszej mentalności. Tak naprawdę bardzo taka mała objętość, a bardzo szeroki zakres tematyczny.
Mhm.
I no, ściska za serce, co tu dużo mówić.
Hmm. Mała, ale treściwa. I według mnie...
Nie taka, nie taka mała znowu.
No, ale te, te książki z Czarnego, one się wydają grubsze niż faktycznie są. E, powiedziałabym, że bardzo szybka lektura. I najlepszy reportaż o Ameryce Łacińskiej, jaki przeczytałam w tym roku, czyli Wyhoduj sobie wolność, reportaże z Urugwaju, Marii Hawranek i Szymona Opryszka. I mnie się bardzo podoba to, jak ta książka jest w ogóle zbudowana, dlatego że mamy tutaj podział na rozdziały, które opowiadają o innej historii, o innym temacie i tak naprawdę możemy powiedzieć, że to jest może zbiór, no, reportaży z Urugwaju po prostu. I autorzy nie próbują opowiedzieć wszystkiego o Urugwaju, tylko właśnie są wybiórczy i robią to w sposób bardzo mądry. Docierają do osób, które były bezpośrednio zaangażowane w opisywane wydarzenia, co czasami naprawdę jest godne podziwu, bo mogę sobie wyobrazić, że nie jest tak łatwo dotrzeć do takich osób, do jakich oni dotarli. Pokazuje tutaj Urugwaj z takiej strony trochę innej niż powszechne wyobrażenie, bo mam wrażenie, że tak się trochę idealizuje Urugwaj, że to jest taka właśnie liberalna kraina, mm, trochę taka Szwajcaria Ameryki Łacińskiej, a oni ten mit obalają.
I dotykają takich tematów jak laicyzm, jak prostytucja, jak legalizacja marihuany i naprawdę opowiadają to w bardzo ciekawy sposób. Polecam, naprawdę polecam.
Maybe You Should Talk to Someone, Lori Gottlieb. Są to wspomnienia amerykańskiej psychoterapeutki, dziennikarki, pisarki, która opowiada w tej książce z jednej strony o swoim życiu, o tym, jak ono wyglądało, zanim została psychoterapeutką, jak wyglądała jej droga do tego zawodu. Z drugiej strony mamy tutaj również pięć historii jej klientów. Każda ta opowieść jest, jest trochę inna, skupia się na innych doświadczeniach, natomiast są one i wzruszające, i zabawne, i naprawdę myślę, że każdy może wyciągnąć z nich coś dla siebie. I cała książka właśnie jest taka słodko-gorzka, ponieważ można się tutaj właśnie i pośmiać, i wzruszyć. I nie mogę się doczekać, aż ona wyjdzie w końcu na rynek polski. Bardzo, bardzo mi się podobała.
Najlepszym reportażem, jaki przeczytałam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, było dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda, Joanny Gierak-Onoszko. Nie mam tej książki przy sobie, dlatego że już przekazałam ją mojej mamie i myślę, że będzie ona krążyć jeszcze przez długi czas. Du- dużo czasu minie, dużo wody w rzece upłynie, zanim do mnie wróci. Jest to reportaż o tym, jak Kanada, rząd kanadyjski radzi sobie ze swoją niechlubną historią, czyli z tym, jak traktowane były dzieci mieszkańców rdzennych w placówkach, które administrował rząd kanadyjski, a w których właśnie umieszczane były dzieci, czyli szkołach z internatem. Szkołach z internatem zarządzanych bezpośrednio przez różne instytucje religijne, różne zakony, ale też fundacje laickie i o tym, jak przemoc, której tam doświadczali wychowankowie tych placówek, później przechodziła na kolejne pokolenia i o tym właśnie, jak dzisiaj wpływa to na relacje pomiędzy Kanadyjczykami, tymi napływowymi, a rdzennymi i jak właśnie próbują sobie Kanadyjczycy z tym poradzić. To jest bardzo ciekawy temat. Uważam, że autorka podeszła do tego tematu z wielką wrażliwością, pokazała, na czym polegają na przykład przywłaszczenia kulturowe i jak bardzo często biali Europejczycy, nie tylko Europejczycy, ale właśnie ci z zewnątrz przywłaszczają niektóre symbole, nie zwracając zupełnie na to uwagi. To jest bardzo ciekawy temat, który myślę, że wcześniej się nie pojawiał w ogóle u nas, także warto chociażby dlatego.
Mhm.
przeczytać. No ale książka bardzo trudna, temat jest trudny i myślę, że też taka właśnie chwytająca za serce.
I więc już nie masz?
Już więcej nie mam.
A ja mam jeszcze dwie, co najmniej. Więcej, więcej niż dwie.
Tak? No to dawaj.
No. Kolejną książką, która naprawdę mnie uwiodła w tym roku, jest, są w zasadzie Pielęgniarki Christy Watson.
Mm.
Jest to autobiografia londyńskiej pielęgniarki, w której opowiada ona o swoich początkach, o właśnie procesie decyzyjnym związanym z wyborem tej drogi zawodowej. Opowiada o swojej pracy na różnych oddziałach, na oddziale psychiatrycznym, na oddziale dziecięcym. Jest ona napisana z niezwykłą wrażliwością. Widać w tej książce niezwykły też zmysł obserwacyjny głównej bohaterki, no, autorki książki.
Hmm. Mhm.
I naprawdę jest tam wiele fragmentów, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie, kiedy pisze ona o adopcji swojego syna, o, o relacji, która się nawiązała między nim a, a jego starszą siostrą, kiedy pisze ona o odchodzeniu swojego ojca i o tym, jak opiekowała się nim inna pielęgniarka, jak ona musiała się odsunąć.
Mhm.
I jest w tym, w tej książce wiele właśnie takich fragmentów, które mam wrażenie, że dotykają naprawdę ludzkiej egzystencji, naprawdę takiego człowieczeństwa i, i doświadczeń, które prędzej czy później czekają każdego z nas, myślę. I naprawdę ogromnie mi się podobało, jak jest napisana, świetnie mi się czytało tą historię i to jest właśnie jedna z tych książek, które skończyłam i stwierdziłam, że no może za rok sobie znowu przeczytam, bo tak mi się podobała.
Mm.
Także polecam bardzo.
Super. Nie spodziewałam się tej książki na liście, ale faktycznie jakoś chyba gdzieś zapomniałam o niej, że czytałaś.
Tak? Tak, bo ja, ja ją czytałam gdzieś na początku w ogóle tego roku, a, a jeszcze właśnie ją, ją pamiętam, jakiejś tam jej części, więc myślę, że to coś znaczy.
Mm. Na pewno.
To jadę dalej, nie?
Proszę bardzo. <laughs>
Dobrze, tutaj mam taką książeczkę, która może być troszkę zaskakująca na tej liście, natomiast uważam, że jest ona bardzo wartościową pozycją. Jest to Restart kariery. Zbuduj swoją przewagę na rynku pracy. Jest to taki poradnik Patrycji Załuskiej, która w tej małej książeczce opowiada o tym, jak napisać prawidłowo swoje C V, jak przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej, jak w ogóle przemyśleć swoją ścieżkę kariery, jak się zastanowić nad naszymi potrzebami zawodowymi, jak właśnie tą swoją karierę stworzyć. I naprawdę znajdziecie tutaj bardzo wiele świetnych porad. Nie gwarantuję Wam, że <clears throat> że znajdziecie od razu pracę po przeczytaniu tej książki, ale myślę, że jeśli się zdecydujecie na właśnie wdrożenie w życie jej rad, czy na przemyślenie sobie paru spraw, tak jak ona to sugeruje, to naprawdę można z tego sporo wyciągnąć.
A powiedz nam, dowód anegdotyczny, czy ty sko- skorzystałaś z rad y, Patrycji Załuskiej? Teraz ostatnio Natalia zmienia pracę. <laughs> I...
Tak, ta lektura mi, już czytałam ją jakiś czas temu, ale rzeczywiście bardzo mi się przydała, jeśli chodzi o przygotowywanie się właśnie do tych rozmów, o to, jakie przykłady mogę podawać właśnie przy różnych pytaniach, na przemyślenie sobie też paru rzeczy, też w ogóle jak mam szukać pracy, bo większość ludzi po prostu wysyła swoje C V gdzieś tam z ogłoszeń, na ogłoszenia, które gdzieś tam znajduje i potem nie mają żadnego odzewu. A tak naprawdę ona właśnie tutaj mówi, że dostać pracę z ogłoszenia to można gdzieś tam w pięciu procentach, a że są różne inne sposoby, które są o wiele bardziej skuteczne i z których ja też y, korzystałam.
Aha. Mhm. Mm, no to ciekawe.
Mhm, tak, tak, tak. Naprawdę, dlatego uważam, że to jest bardzo dobra pozycja, którą właśnie każdy gdzieś tam mógłby przeczytać z korzyścią. Albo nawet przekartkować jakieś tam bardziej Was interesujące tematy, bo nie każdy musi chcieć wszystko tutaj robić, nie?
Mhm. No jasne. Mhm.
Ale bardzo fajna książeczka, bardzo polecam. No i chyba została mi jeszcze tylko jedna, ale jeszcze sprawdzę. Tam, tam, tam. Tak, została mi już tylko jedna i jest to oczywiście Uwolniona Tary Westover, książka, o której niedawno też opowiadałam. Mamy tutaj młodą dziewczynę wychowaną w bardzo konserwatywnej rodzinie mormońskiej, gdzieś na górze w stanie Idaho w Stanach Zjednoczonych. No i tutaj ciekawostka w jej historii polega na tym, że tak naprawdę to dopiero w wieku kilkunastu lat trafiła do instytucji takich sformalizowanych, gdyż wcześniej praktycznie nie odebrała żadnego wykształcenia poza takim zupełnie podstawowym, domowym.
Mhm. Mhm.
Nauczyła się czytać, pisać i w zasadzie nic więcej. Do egzaminów na studia musiała przygotowywać się sama. I ja już o tym, o tej książce opowiadałam dosyć szczegółowo, więc nie będę się teraz rozwodzić, natomiast podkreślę, że to, co mi się w niej najbardziej podobało, to w jaki sposób ona pokazuje, jak trudno jest się wyrwać z kręgu przemocy, jak trudno jest zerwać kontakty z bardzo toksyczną rodziną i jak ciężko jest tak naprawdę przyjmować pomoc i dobro od innych ludzi, kiedy nie doświadczyło się tego wcześniej we własnym domu rodzinnym.
Mm.
I to jest to, co mi w tej książce najbardziej zaimponowało.
No dobrze, dobrze.
Tak.
Faktycznie, spora ta lista.
No, lista non-fiction, tak, górą w tym roku, jeśli o mnie chodzi.
Aha. Hmm. Piszcie nam, jakie książki li- z literatury faktu Wam najbardziej zaimponowały. Dajcie znać, co sądzicie o tych książkach, o których my mówiłyśmy, jeżeli czytaliście. I no tak, trzeba się przygotować na nowy rok.
Tak jest. Widziały, widzieliście już nasze prezenty od Mikołaja i wszelkie inne.
Mamy co czytać.
Mamy co czytać. Będzie się działo.
Tak. No dobrze, to dziękujemy oczywiście jak zawsze za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cześć!